Hej, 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 witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć. A dzisiaj nietypowy unboxing, ponieważ to jest unboxing laptopa. Laptop, dokładnie, kupiłem laptop, udało się uzbierać, zrobiłem wszystkie możliwe zaskórniaki, które miałem, zrobiłem, przelałem na konto, wszystko zamieniałem, parę rzeczy również internetowych sprzedałem. Z patronami się uzgodniłem, że troszeczkę o miesiąc to przedłużę i pieniądze wyjątkowo z września, z Patronite'a, czyli około 300 coś złotych, zostawię dla siebie. No i się udało, ale przede wszystkim dzięki kochanemu braciszkowi, który właśnie, no, tak jakby nie patrząc, to dzięki niemu cały ten kanał powstał, cały taki pomysł kanału, który również mi pożyczył pieniądze na tego laptopa, no i dzięki niemu mam laptop, no i na studia po prostu jadę z tym, a nie z tym całym. Zresztą ten laptop jest lepszy od mojego komputera, więc... Moi drodzy widzowie, udało się uzbierać, dzięki bardzo. Jak będę miał kiedyś milion subów i jak nie będziecie mieć adblocków, to ja bratowi i 100 razy więcej oddam niż on mi pożyczył na laptopa. Ale dzisiaj robimy unboxing, udało się z tym laptopem. Jeśli chodzi o sprawę z policją, nic na razie nie wiadomo, to jest sprawa, która się po prostu ciągnie, ja po prostu muszę czekać, ewentualnie popytać się ich, co tam się dzieje. No ale sprawa jest taka, że aktualnie nic nie wiadomo, a ja po prostu zrobię film, kiedy wszystko wyjdzie. Jeśli odzyskam pieniądze z Allegro, zrobię film. Jeśli nie odzyskam pieniędzy z Allegro, zrobię film. Tak więc jeśli po prostu kiedyś ta sprawa z laptopem, z tym oszustwem, jeśli ktokolwiek nie wie, o czym mówię, to gdzieś wam tam albo tam zrobię adnotację, taką informację. No to jeśli cokolwiek się z tym laptopem, oszustwem na Allegro skończy, to ja oczywiście zrobię o tym film, bo sporo osób dało mi ciepłe słowa i nie powiem, bo to też pomaga, tak? No ale dzisiaj mamy laptop. Ach. Ja oczywiście czekam na zwrot, żeby i bratowi zwrócić pieniądze, ale aktualnie sprzęt jest, więc bym jeszcze słuchawki zepsuł podczas nagrania. Więc bierzemy się za otwieranie. Dobra, nie powiem, ale jest to zapakowane genialnie. Sprzęt również kupiłem na Allegro, ale tym razem od sklepu. Jest to sprzęt prawie że nówka sztuka, tak zwany outletowy, czyli taki, który był na wystawie. Więc po prostu zaoszczędziłem tutaj również sporo. Tu są jakieś bonusy, to za chwilę sobie otworzymy. A ja tutaj kupiłem sprzęt, jest to laptop Lenovo Y700 z GTX 960 oraz procesorem 6700 HQ. Jeśli ktokolwiek byłby ciekawy, to link macie w opisie, możecie sobie tam kliknąć. Pierwszy link, a następnie kliknąć idź do sklepu, żeby dokładnie przeczytać o specyfikacjach. A ja tymczasem już prawie tutaj udało mi się to wszystko otworzyć, więc jest spoko. W tym odcinku zrobimy tylko i wyłącznie jakiś unboxing oraz na przykład pogramy sobie w 2-3 gierki, tak żeby wam pokazać, jak to chodzi. A planuję zrobić taką pełnoprawną recenzję, ponieważ zauważyłem, że na polskim YouTubie chyba nikt się nie zajmuje recenzjami laptopów, więc ja bym się chciał pokazać światu jako recenzent laptopów. Znaczy jednego laptopa, ale zawsze coś. Dobra. Otwieramy. Nie powiem, zapakowane było epicko po prostu.
Dobra. Zaczniemy od tej rzeczy małej. Zawsze się zaczyna od małych, a najlepsze zostawi się na koniec. Tutaj w teorii jest jakaś myszka i jakaś gra. Mnie to tak naprawdę nie obchodzi, a jak już dają za darmo, to się bierze, tak? Zawsze to mogę sprzedać. O, to jest zawsze taka jakaś myśl. Więc zobaczymy sobie, co tutaj jest. Ewentualnie tutaj też mogą być jakieś papiery. No ale otwieramy. O, jednak tutaj są te małe gadżeciki, o których była mowa. Ale fajna folia bąbelkowa, jeszcze takiej nie widziałem. Dobra, mamy tutaj myszkę od Lenovo. To jest jakaś bezprzewodowa. Myślę, że sobie to ją wezmę na przykład na jakieś wyjazdy albo coś. Nie jestem fanem bezprzewodowych rzeczy. Z przyczyn dosyć oczywistych, bo zawsze jechałem na kablu. Znaczy raz miałem tam bezprzewodowe rzeczy, ale jakoś ich nie wspominam miło. Więc po prostu będzie ta myszka gdzieś tam i zobaczymy. Kilka papierków oraz myszka, która wygląda taką mała myszka bezprzewodowa. Taka po prostu zapakowana nówka sztuka od Logitecha. Lenovo Logitech, tak więc Lenovo właśnie tutaj ma, o, była włączona, super, pewnie całą baterię zeżarło. Dobra, kij z tym. Jest tu jeszcze jedna rzecz. Mianowicie jakaś gierka za 9,99. To jest dobry bonus. Nie mogli tego odkleić <laughs> chociaż. To jest Sniper Ghost Warrior, czyli jedynka snajpera, którego grałem. Jest tutaj Mortyr, którego grałem. Sniper Sztuka Zwyciężania, którego nie znam. I Wolfschanze dwójka, której też nie znam. Sniper Ghost Warrior jedynkę kojarzę, ale to jest średnia gierka. Trójka jest epicka, czy tam dwójka, nie pamiętam już. Ale to będzie gdzieś na półkę, tak? Dlaczego by nie? No i teraz najważniejsza rzecz, która nas wszystkich zainteresuje, oprócz tego, że jest 500 tysięcy stopni. Pobawimy się już właśnie w otwieranie tego laptopa, a ja się muszę przetrzeć, bo jest za gorąco. Dobra, wróciłem. Każdy youtuber wam powie, żeby mieć jak najlepszy dźwięk, to się wyłącza dosłownie wszystko i zamyka wszystko. Więc sobie wyobraźcie, jak teraz w moim pokoju jest ciepło, kiedy od kilkunastu minut jest zamknięte każdy jeden obieg powietrza. Ale dźwięk ważniejszy niż to, że ja się pocę, więc tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, jeszcze z drugiej strony musimy otworzyć. Okej. Okej. Okej, no i oto jest, moi drodzy widzowie, oto i jest. I tutaj te wszystkie fajne poduszki, które zabezpieczały ten laptop. No i jest oto i laptop. Tutaj jeszcze te małe rzeczy, czyli zasilacz, cała nasza kostka do zasilania. Oryginalna z Lenovo, więc ok. No i jeszcze jest tutaj... Aha, to jest właśnie ten włącznik do zasilacza, który się tu podpina i to się potem do gniazdka daje, ok. Czyli kabel. No i to, co nas najbardziej interesuje. Wow, jak on jest... Ale fajnie zapakowany, patrzcie. Wow, tutaj dobra, jeszcze płytki i wszystko za chwilę. Jest laptop, który jest zapakowany i połączony tak jakby z kartonem. Bardzo fajny sposób zabezpieczenia i tym bardziej jeszcze folia w całości, więc no po prostu nie ma prawa się z tym cokolwiek zrobić. <laughs> Tak jakby był taki laptop na tacce, taka taczka, co nie? Znaczy tacka, o. <laughs> Dobra, to za chwilę sobie otworzymy.
No i jeszcze nam zostały oczywiście jakieś system, Windows 10, spoko, znaczy odzyskiwanie, instrukcja, więc to nas nic nie obchodzi. No i instrukcja, jakie, co przyciski działają. I to by było wszystko, więc czas przejść do laptopa. Dobra, to można po prostu wyjąć. Wow, oni go jeszcze w coś zapakowali. No muszę sklep x-kom, bo od nich kupiłem, to nie jest żadna reklama, po prostu kupiłem od nich. Pochwalić. Bo co jak co, ale nie spodziewałem się aż tak zapakowanego sprzętu. Karton, poduszki, karton, folia. A to jest jeszcze <laughs> jakaś taka siateczka na laptopa. No i oto jest. Oto jest laptop Y700. Ale ma fajny ekran. Dobra, ja to muszę oczywiście przeczyścić. Chociaż to wygląda jak nówka sztuka, to jest outletowy? Dobra, już jest piękniejszy, tak oto się właśnie prezentuje. Jest to wersja 15,6 cala, czyli takie całkowicie podstawowe, bym powiedział. Nie wyobrażam sobie biegania z 17, mam 17, znaczy rodzice mają 17. Jest to na pewno jakaś rzecz tak naprawdę uciążliwa. Mamy Windowsa z kluczykiem, więc wszystko cud miód i orzeszki, jeśli jest oryginalne. Fajny, ładnie się prezentuje, smukły, niezbyt gruby, myślałem, że będzie grubszy trochę. A podoba mi się ekran, ponieważ nie ma ramki, znaczy ma ramkę tylko i wyłącznie zewnętrzną i widać, że w środku ekran będzie tylko i wyłącznie tak jakby na tym, ale fajnie to jest zrobione, że całe jest szklane. Zobaczymy, czy działa. Chyba nie działa. Dobra, no to dobrze, że nie działa. Nie wyobrażam sobie przesyłania rzeczy na włączonej baterii, tak? Więc dobra, Intel Core i7 w środku, a my musimy go podłączyć, żeby zobaczyć, czy w ogóle działa. Powinien. Dosyć ciekawie zapakowane rzeczy, bo to wygląda tak, jakby to nigdy w życiu nie było otwierane. Więc mogło być tak, że na przykład laptop stał sobie na wystawie, ale był podpinany do jakiegoś innego zasilacza, a ten zasilacz no jest po prostu nówka sztuka. Tutaj nawet te druty nigdy nie były otwierane, więc widać, że to jest dbane. Mam również velcro, znaczy rzepy, żeby tutaj kabel nam nie zajmował 1000 tych. Tu jest wejście na power, a tutaj jest łącznik właśnie do naszej kostki. Dobra, chwila, chwila prawdy. Włączyło się? Działa. Nie wiem, czy dobrze widzicie, bo ja nie wiem, jak tu ostrość ustawiłem do końca.
Ale na razie się wszystko włącza, więc jest dobrze. Dobra, widać, że się wszystko włączyło, ale cały laptop tutaj był formatowany, więc wszystko musimy sobie od początku poustawiać. <laughs> Polska, polski język programisty, niech będzie. UTC, dajemy dalej. Czas wprowadzić klucz produktu. Aha, dobra, spoko. No to tego wam raczej nie pokażę. Dobra, udało się wszystko włączyć, jak sami widzicie. Znając życie, będę miał milion syfów tutaj zainstalowanych, więc za chwilę to wszystko sobie pousuwam. Bateria za 2 godzinki się naładuje, a my tymczasem sprawdzimy sobie na przykład YouTube'a. A za chwilę zainstaluję te wszystkie gry i wszystkie moje rzeczy do sprzątania, które już tutaj mam przygotowane zawsze w tym pendrive'ie. Cały zawsze taki, polecam każdemu zrobić taki fajny zestaw do sprzątania komputera. Od CC Cleanera przez Adware i takie inne. No to jest chyba 8 czy 9 programów ja tutaj mam aż wrzucone i po prostu czyszczę dosłownie wszystko. Dobra, mamy do wyboru Google Chrome i Mozilla Firefox. Mamy razem również jakieś inne rzeczy, które już mi się tutaj instalują. Mamy tutaj <laughs> stronę startową x-komu. No mówię, że oni jednak po prostu epicko do klienta podchodzą. Znaczy nie, to nie jest żart, po prostu mówię epicko, że bardzo dobrze. Nawet do mnie dzwonił typek, czy na pewno ja to kupiłem, czy chcę, czy to, czy tamto, czy wysyłać, ta ulica, dobra, tak. Dobra, youtube.com. Strasznie ciekawie się na tej klawiaturze pisze. Stilgar. Stilgar Games Live. ASV Coer, chociaż już cymka będzie.
Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie. Tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka ASG Maniaka. W dzisiejszym odcinku zapraszam was do recenzji następnej repliki i to nie byle jakiej repliki, a ciekawej repliki. Brzmiało to jak masło maślane, ale trudno. Zapraszam was dzisiaj do odcinka z recenzją ASV firmy Coer albo Forscore. To jest tak zwany rebrand, czyli praktycznie jedno i to samo.
No, muszę wam powiedzieć, że te głośniki naprawdę super działają, ale to jeszcze będzie recenzja oczywiście wkrótce osobno całego laptopu. Ja tymczasem idę to wszystko powyczyścić, idę zainstalować jakąś gierkę i widzimy się za chwilę, znaczy za niedługo. Znaczy normalnie mi to zajmie jakieś 8 godzin, a u was za 3, 2, 1. Zainstalowałem sobie Wieśka i nie wiem, jakim cudem mam polski napisy, ale nie mam polskiego języka, muszę to zmienić oczywiście języku. No i myślę, że Wiesiek to jest chyba najlepsza gierka tak naprawdę do przetestowania takiego laptopa. Więc sobie chwilę pogramy. 3 na 1, dawać.
Well, I could fuck you up by myself.
Jak po angielsku to brzydko brzmi.
If I had a bag over my head and my hands tied behind.
<laughs>
Lesh, back off.
Dobra, bijemy się w takim razie. Chodź tu.
Shut up and fight.
Co tak łatwo poszło?
Nice meeting you.
No i to by było na tyle tak naprawdę. Dobra, kij na razie z tymi wszystkimi misjami. Ja sobie gdzieś muszę pojeździć, musimy zobaczyć oczywiście, jak to wszystko działa. No, są tutaj ustawienia oczywiście 1080p. Jest tutaj ustawienia, połowa jest na niskich, połowa jest na średnich. Głośnik po prostu epicko tutaj działa. Sami posłuchajcie.
Come on, Roach.
Więc naprawdę to bardzo, bardzo fajnie działa. No, jeśli chodzi o FPS-y, tak naprawdę
Slower.
stabilne 35-40 na właśnie takich ustawieniach, więc nic więcej mi tak naprawdę do szczęścia nie potrzeba, moi drodzy widzowie, nie potrzeba.
Let's go.
Ja jestem zawsze szczęśliwy chłopak.
The Goodman's boy was watching the troll to Something moved. Hey!
Haha, gincie wilki! Co z tego, że mam pierwszy poziom, a wy macie piąty? Tak się gra. Dobra, moi drodzy widzowie, i to by było na wszystko w tym naszym unboxingowym wydaniu tego oto laptopa. Dziękuję jeszcze raz braciszkowi kochanemu, super ekstra, który mi pozwolił to wszystko aktualnie w tym czasie właśnie to zrobić, jeszcze przed studiami. Tak więc za to mu naprawdę dziękuję. A moi drodzy widzowie, to by było tak naprawdę na tyle w tym odcinku. Jak oglądacie ten odcinek, który będzie pewnie to, co teraz widzicie, pod koniec września albo z początkiem października, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak też i recenzja będzie tydzień później, tak więc za tydzień prawdopodobnie zobaczycie właśnie recenzję tego oto laptopa robioną moim sposobem. Myślę, że wyjdzie dosyć ciekawie. Chcę, żeby to była taka pełnoprawna, prawdziwa recenzja. Moi drodzy widzowie, ja mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję za oglądanie, za wsparcie, za fajne słowa, za wszystko. Sprawa z laptopem na razie nie jest jeszcze rozwiązana na dzień dzisiejszy, jak to nagrywam, tak? Zanim to wrzucę, to jeszcze tydzień minie. Bo za tydzień jest koniec września, jak to nagrywam. No, mniej więcej, walić już to tak naprawdę. Moi drodzy widzowie, dzięki bardzo za wszystko, za jakiekolwiek wsparcie, za wszystko właśnie, za oglądanie, za fajne słowo, bo to zawsze motywuje, to zawsze coś pomaga, to zawsze pokazuje, że warto robić to, co ja właśnie robię, bo mi się to podoba i tym bardziej jeszcze wy jesteście, to tym bardziej mi się to podoba. Ja tymczasem się z wami żegnam, ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, pa, pa. Ja zapraszam na mojego Facebooka, bo tam są wszelkie informacje o wszystkim. Zapraszam na grupkę Maniaki Stilgara, wszystko macie, link w opisie i link do tego laptopu również macie w opisie. Możecie sobie kliknąć, potem klikniecie idź do sklepu i możecie czytać dosłownie całą specyfikację tego oto sprzętu, bądź też podobnych. Ja się tymczasem z wami żegnam, jeśli się podobało, nie zapomnijcie łapce w górę, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, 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 pa. Dobra, bo musiałem krzywo siedzieć, bo za wysoki jestem. O! No, a tak nie można nagrywać chyba, co nie? No, cześć.